Dzisiaj zapraszam na film z serii Pistolet do malowania bezprzewodowy na baterię z serii X20V Team, również body online zakupione. Te baterie 20V pasują idealnie do tego pistoletu. Jest to model PFSA 20 li-a1, 1000 ml, 700 ml na minutę wydajność. Tutaj mamy pokazany strumień tej dyszy naszej regulowanej bez akumulatora i ładowarki, samo body. Brak akumulatora i brak ładowarki. Leciutkie urządzenie, ale to dobrze, bo jeszcze jak napełnimy tutaj zbiornik farbą 1 litr, no to już będzie no sobie trochę ważyć. Plus, minus, przepływ farby tutaj regulujemy i powietrza. No ale z kolei, żeby to przekręcić, to musimy odkręcić tutaj tą śrubkę i tu odblokować. W zestawie mamy jeszcze instrukcję obsługi, gąbeczkę, szczoteczkę, lejek do gęstości farby. Musi nam tutaj swobodnie wypływać. Robimy próbę farbą, nalewamy tu farby i patrzymy, jaka jest gęstość tej farby. I jeszcze dodatkowa dysza. Ta dysza tutaj jest większa. Wszystkie parametry tego pistoletu do malowania będą podane pod filmem, także proszę sobie zobaczyć. No i zobaczmy teraz, przetestujmy, jak to maluje. Akumulator X20V. Tutaj jest wyłącznik. No i cały ten element bierzemy do mycia.
No, z akumulatorem i z tym pojemnikiem, no to już będzie ważyć sporo. Mamy dmuchawę. Gdyby nam było za gorąco, to możemy sobie zrobić dmuchawę. No muszę przyznać, że dosyć mocny strumień powietrza jest tutaj, czyli może coś z tego będzie. Dodam jeszcze, że z akumulatorem 4 Ah nie wchodzi do walizki. Tu jest miejsce, ale na 2 Ah. Szkoda, ale można dać jako zapas pewnie. No musimy przy pomocy tego lejka sprawdzić sobie gęstość tej farby. Tutaj jest określony czas przepływu tej farby. Zaraz zobaczymy. Bateria full, naładowana. No, czyli mierzymy lepkość, kleistość. Najlepiej jak będzie poniżej 70 DIN-sec, czyli taka jakaś miara DIN, czyli 70 sekund, poniżej 70 sekund. Jeżeli nam wypłynie, to będzie ok. Lepiej jak będzie poniżej, trzeba dodawać jakiegoś tam rozcieńczalnika do farb i lakierów, żeby po prostu ta lepkość była odpowiednia.
60 sekund. No widać, że tutaj ta lepkość jest zbyt duża i będziemy mieć problemy z malowaniem. Musimy to po prostu taką farbę rozcieńczyć wodą. No ta dysza, co tutaj jest założona, ona ma 2,6 mm. Ona jest do gęstych właśnie farb, no ale ten przepływ 70 DIN-sec musi być. Tutaj mamy 1,8 do farb i lakierów. Również gęstość musi być odpowiednia. No ale do farb takich emulsyjnych stosujemy tą dyszę, bo tu jest duża gęstość. Przy takiej farbie najlepiej jak jest jak najmniej rozcieńczona, bo wtedy jest bardzo dobre krycie. Tak więc rozpuściłem tą farbę w wodzie częściowo, nie za dużo, i sprawdźmy, czy teraz jest jaki jest przepływ. Teraz ładnie schodzi. No minęło 15 sekund około. Już mamy poniżej tego pojemniczka, powiedzmy 25, 35, 40, 40, około 50 sekund mamy pusty już ten zbiorniczek. A dobrze jest, jak jest poniżej 70 sekund, DIN sekund, jak to tam piszę w instrukcji. Także no, i taką wadą jest to przygotowanie tego materiału o właściwej gęstości, ale później jak już sobie przygotujemy powiedzmy całą taką taki duży pojemnik, żebyśmy mieli po prostu gotowe i wlewali. Mamy litrowy zbiornik. Przepływ tutaj mamy ustawiony na maksymalny. Na razie taka próba. No słabiutko to idzie, trzeba uregulować inaczej. No zobaczcie, ładnie kryje, ale ta gęstość jest jednak za duża, bo po prostu za blisko trzymam ściany.
No zaleta, że nie pyli, tak? W ogóle nic nie pyli. No ale ja potrzebuję gdzieś około 30 cm i taki ładny strumień, żeby szedł. Takie winkle, no to też duża zaleta, jak takie winkle sobie pokryjemy takim pistoletem, bo po prostu nie musimy męczyć się pędzlem, bo wałkiem ciężko tam dostać. No ale wydajność trzeba zwiększyć poprzez tą lepkość, no dlatego, że po prostu akumulator szybko padnie. No to druga próba. Dodałem ćwiartkę, no szklaneczkę wody gdzieś do tego litra. Bardziej rozcieńczyłem, no i zobaczcie, jaka teraz jest wydajność. Jakie ładne krycie. Odległość mniej więcej 30 cm. Super sprawa. Muszę przyznać, że daje radę. Dobra, ustawię go teraz, tą kamerę, żeby było lepiej widać. Bo sami wiecie, jak to jest z jedną ręką z kamerą, a drugą z pistoletem.
No bajka, muszę przyznać. No trzeba się skoncentrować na malowaniu, a nie na filmowaniu. A jeszcze zobaczmy, jak sufit. Znaczy sufit jaki jest, to jest. Po prostu ja tutaj gładzi nie robię. No też daje radę, ale ten przechył powoduje, że po prostu robią się przerwy. No zobaczcie, że właśnie tutaj tą rureczkę mam źle ustawioną względem pistoletu. Musi być obrócona w drugą stronę, że jak przechylamy, żeby się powietrze nie dostawało, tylko żeby było zanurzone tutaj w tej części, jak tam malujemy sufit, czy musimy przechylić ten pistolet do góry. Także należy to obrócić w taki sposób. No, kapię sobie teraz po baterii. No, także fajnie kryje. Widać od razu różnicę, jaka jest ściana. To jest jedna warstwa, trzeba opuścić drugą warstwę. Sufit ze względu na po prostu te przechyły, no to proponuję malować sobie wałkiem. A tak to ładnie winkle, wszystkie narożniki elegancko można pokryć. Tak przy tym oświetleniu nie widać za dobrze, ale ja to widzę lepiej w rzeczywistości niż na kamerze. Jeden zbiornik poszedł. Teraz zrobię jeszcze jeden i zobaczymy, jak będzie kryło dalszą część. No a do naprawy ścian użyjemy sobie takiego śmiga C50. Super mocna masa szpachlowa, można łączyć płyty gipsowo-kartonowe bez taśmy. Do naprawy uszkodzeń to będzie idealna taka masa do takich ciężkich ścian.
Ja tutaj gładzi nie robię, bo to do tego trzeba specjalistów, a do takiego pomieszczenia gospodarczego to wystarczą takie naprawy malowania. To już jest gotowe. Elegancka konsystencja. Super się tym robi. No, takie nierówności sobie wygładzamy. Później szlifujemy i jest luks. No, z całym szacuneczkiem do tego pistoletu, ale nie ma to jak wałek. O, sufit bialutki, tu jeszcze poprawki. Także winkle sobie można na rogi tym pistoletem fajnie popryskać. Nam to ułatwi. A zobaczcie, wałeczek momentalnie kryje. Jak mogę podsumować pracę tego urządzenia? Działa bardzo dobrze. Trochę zabawy jest z tą lepkością, żeby sobie przygotować tą farbę do właściwej lepkości, żeby po prostu później się nie bawić. Jest wydajne. No trochę zabawy z tym jest. Przyznam szczerze, że wolę malować wałkiem takie powierzchnie. Bardzo dobrze się sprawdza w narożnikach, na winklach, gdzieś przy suficie, no to idealna sprawa. No ale jeśli chodzi o tą zabawę z tym zbiorniczkiem, no to no jest jak jest. Sami widzicie.
Także wałek to jest chyba najlepsze rozwiązanie na takie ściany. A jeżeli chodzi o lakiery, no to pewnie lakiery to malujemy jakieś drobniejsze elementy, że nie trzeba tak ciągle zmieniać, napełniać tego pojemnika. Także na pewno się sprawdzi też. Fajne, polecam to urządzenie, jeśli będzie długo pracować, nie będzie się psuło, no to jest fajna zabawa z takim urządzeniem. Siemanko, trzymajcie się, cześć.